Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecraft Underground. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się w końcu zrobieniem segregatora, e, bo ta mała skrzynka tutaj to było zdecydowanie za mało. M- Mała skrzynka za mało, tak, dokładnie. E, już wykopałem wszystko, co jest potrzebne. Chcę tylko zrobić e, ten, słowo mi wypadło, kurde, segregator na odcinku. Ten so- sortownik w sensie. Segregator to trochę co innego w sumie. Nie wszystkie teksturki miałem włączone. Bo jeżeli ktoś nie wie, to e, pracuję nad aktualizacją do N B T Packu, więc jeżeli ktoś chce być na bieżąco, to polecam wpadać na Twittera. Podlinkowałem ostatnio konto, na którym będą nowości postowane. E, mam tak, przygotowany prawie pół staka hopperów. Mm, tutaj bym sobie w sumie odrzucił te rzeczy, których nie potrzebuję. Mam tu miejsce, mam jeszcze tutaj miejsce. I mam nadzieję, że wszystko wziąłem. Mam nadzieję, że wszystko wziąłem. Tutaj nie ma nic takiego ważnego, to sobie też tutaj wrzucę. E, Na początku miał być system, który wyrzuca mi itemy, żeby trochę w górę poleciały, jednak z tego zrezygnowałem i po prostu skopałem to tutaj w dół. Zresztą jak widzicie, tutaj jest no to dosyć wysoko rozkopane. E, tro-, <laughs> trochę to zajęło. Ale czy dużo czasu nad tym spędziłem? Chyba nie. Okej, także co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno jakiegoś budulca, redstone'a, pochodnia. Mm, tutaj te. Komparator jeszcze będzie potrzebny. Na szczęście mam kwarc, mam stone i mam patyki. Jednak nie mam tutaj craftingu. Crafting mam tam na górze tylko. Będę sobie musiał z czasem jakiś tam przenieść. Okej, no to robimy tak. Jeden komparator będzie potrzebny. Czemu mi nie... A, bo... A, bo trzy pochodnie były do komparatora. Dobra. To sporo wyjaśnia. Cyk. No i mamy jeden komparator. Na razie jeden, bo nie wiem, na ile mi starczy tych hopperów. Znaczy, no na pewno na więcej niż jeden, ale czy do drugiego dojdzie... Czy do drugiej sekcji właśnie segregacji dojdziemy tutaj, to już nie wiem. Postanowiłem zrobić tak. Tutaj będą, e, kości. Tutaj nici, tutaj strzały będą i tutaj zbroje, łuki, to wszystko, a oczy pająków będę wyrzucał, zaraz pokażę zresztą w sumie gdzie, bo oczy pająka mi nie będą ani trochę potrzebne, nie mam, e, żadnego, nie, nie bawię się tutaj w alchemię ani nic. No tutaj będą wyrzucane do lawy czy coś, tam, tam się wykombinuje jeszcze. Ale wracając, okej, więc system będzie szedł tak, tutaj idzie sobie rura z tych hopperów, bo niestety nie mam lodu, mógłbym to zrobić wodą, ale hopperów, tfu, ale lodu nie mam. Chociaż nie, chy-, chyba mam pięć kawałków niebieskiego lodu, ale to jest mało i to jest od Wandering Tradera, więc no.
Tak, Frostwalker, szkoda, że nie da się zbierać tego lodu. Mm, wracając, tutaj idzie sobie przewód. Tutaj mam tylko jedną kratkę do dyspozycji, ale na szczęście tutaj nie będę musiał robić segregatora, więc po prostu puszczę hoppery i one będą schodziły sobie w dół i tyle w temacie. Ale tak, y, jak to tutaj ma teraz wyglądać? Musimy zrobić, y, tutaj ten obwód cały. Myślę nad tym obwodem, on będzie chyba tak szedł. E, zaraz, najpierw bloczek jakiś. I teraz tak, hoppery tutaj, cyk. Mm, tak? Nie, źle, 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 źle. Czy, nie, czy dobrze? Chwila, moment. Nie, źle, źle. Aj, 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 zapomniałem, że rzeczy lecą już. No, bo on jest tutaj zapełniony. Może by go zablokować jakoś. Mam pochodnie jakieś? Nie. Z... No tak, nie mam craftinga. Dobra, trudno, nie będę go blokował. Walić to. E, jak to będzie tutaj? Będzie już w tą stronę zakręcało, tak? Tak, tak, tak. Dokładnie tutaj. O. I teraz tak. To będzie trzeba wyczyścić w tym problem. I się chyba jednak zastanawiam, czy na pewno nie zrobić, y, nie zablokować tego hoppera na razie. Mam tutaj jakieś te... Tutaj mam, o, bloki red... Nie wyłączyłem Facebooka. E, mamy już bloki redstone'a. Także możemy sobie zablokować tutaj ten hopper. No i on jest za... A, bo tutaj ten wyrzuca, okej. E, co dalej? Teraz będzie to musiało iść w dół. Tutaj sobie do tego skieruję, o. Halo. Zablokuj się też, no, kurde. Aj. E, tutaj już nie lecą przedmioty. Nie, a tutaj? Tutaj dalej lecą przedmioty. A jakby tutaj zablokować? Nie lecą, nice. Dobra, czyli problem z głowy. Tutaj też proszę rozkopać to. O, nie można jednak przejść. Szkoda. To, je, to jest... Chociaż nie, dobra. No, racja, to jednak... E, jednak jest cały blok Collision Boxa. Wow, to jednak leci. Ale na szczęście nie leci już dalej, więc tyle dobrze przynajmniej. Myślę, że to na razie wywalę, bo i tak mi się tego uzbiera pełno z czasem. Więc no.
To też w sumie, to też, to nawet nie muszę z tego enchantów zdejmować. A strzały sobie akurat zostawię, bo czemu nie? Okej, i teraz jak to trzeba zrobić? Mm, to ma być... Dobrze jest skierowane, bo to ma nigdzie nie dochodzić. Tutaj o. I teraz tak, potrzebujemy tutaj redstone komparatora. Najlepiej w tą stronę. W sumie tak po chwilowym zastanowieniu. Mm, zaraz, czy na pewno... Nie, tutaj źle jest skierowany hopper. A ten bym obrócił. W sumie wiecie? Ten hopper bym obrócił. O tak. Bo to, jeżeli ktoś nie wiedział, także ten hopper będzie mi blokował hopper poniżej i żeby on mi ciągnął itemy tylko kiedy jest odblokowany, a kiedy to jest skierowane w dół, no to ten hopper wyrzuca itemy, więc to, że jest zablokowany, chyba nie działa. Tak przynajmniej <laughs> rozumiem, ale nie wiem, mogę się mylić patrząc na to tutaj na przykład, pewnie się mylę, bo tutaj mi nie wrzuca. Nie. Nie, ten mi nie wrzuca, bo jest zablokowany. Więc... Kurde. Więc w sumie może to jednak tak działa. Ma- mam nadzieję, że nie powiedziałem żadnej głupoty. Ale wracając do tematu. Teraz tak, mamy tutaj początek tego właśnie, e, tej rury, takiej jakby. I teraz będzie w tą stronę hopper jeden, cyk i teraz możemy zrobić system już. Ok, więc system wygląda o tak. Tutaj mamy komparator. Udało się. Tutaj mamy komparator. E, to będzie trzeba rozkopać trochę. Cyk. I teraz y, jak to jest dokładnie tutaj? Tu jest redstone wszędzie na te dwa. O. Tu muszę rozkopać znowu. I teraz tak. Hop i w tym miejscu będzie repeater. Więc ja sobie przeskoczę. O, tutaj mam dwanaście repeaterów. Ja będę musiał to robić z czasem oczywiście. Kolejny bloczek i redstone torch, którego nie mam, ale na szczęście mogę go zrobić w tym craftingu. No, no i teraz mamy hopper zablokowany. Zobaczcie, o taka ładna wizualizacja właśnie w paczce. N B T Pack ma tą wizualizację. W Nidynie chyba nie dałem, z tego co pamiętam. Więc y, tak, tutaj już mamy przygotowane i teraz będziemy tutaj musieli zrobić, y, żeby nam działało wszystko, więc o, to będzie... Tak, ja to sobie zobaczę, jak to... Pamiętam, że robiłem to w taki sposób. Chyba po pięć było? Czy po sześć?
Nie ten hopper. Devu, nie ten hopper. Ten hopper to było. Tu. Halo. Czemu mi zjadło? Co jest? Cyk, cyk, cyk. E, jeszcze jeden, żeby sprawdzić, czy przeskoczy. Okej, i leci. Nice. Mamy już ustawione, żeby szły tutaj nici. I teraz wystarczy tylko popodłączać, popodłączać, popodłączać chyba. Mam nadzieję. Mm, nie, nie doskoczę. Znaczy nie dosięgnę, w sensie doskoczyć doskoczyłbym, ale później bym nie wszedł już. Taki problem by był. Okej, i teraz będzie... To będzie długi bardzo kabel. To będzie bardzo długi kabel. E, I mam nadzieję, że on mi się nie zablokuje w sumie. Tak patrząc na to. Bo to będzie musiało iść... O tak. Cyk. Mogę? Dziękuję. E, I o tu... Kurde, blokuje się. Mm, hmm, hmm. No i jest problem. Jest pierwszy problem. Jak to... Jak to tutaj zrobić teraz? Bo w sumie tego nie przemyślałem akurat. Eee, chyba, że... Dobra, już wiem jak to zrobić, okej. W drugą stronę po prostu, tylko hopery mi powpadały, będę musiał je powyjmować ze skrzynek. E, tutaj, tutaj chyba... Nie, też tutaj jest. Tutaj nie będzie. Też jest. Tutaj też jest, naprawdę. Wszystkie mi powpadały, no halo. Okej, więc po prostu prowadzimy sobie w inną stronę. Prawda? E, tak i to będzie o w taki sposób połączone. Hop, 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 hopper, hehe. E, tak, tak i o tak. Wiem, że jest to na pewno bardzo nieopłacalny sposób, ale inaczej nie mam chyba jak tego zrobić. Przynajmniej nie widzę żadnego innego rozwiązania. No, no i segregator mamy tak naprawdę już zrobiony, pierwszy na nici bynajmniej. I teraz wystarczy po prostu tutaj mm, tak to pociągnąć dookoła, więc myślę, że to jeszcze zrobię na odcinku. Widzicie, jak wygląda segregator, także jeżeli ktoś by potrzebował, no to po pokazane było, jak zbudować w takich ciasnych warunkach nawet. E, nie wiem, ile trwa ten odcinek. Myślę, że jakieś, nie wiem, piętnaście, dziesięć minut?
Ale jeżeli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie lajka, komentarz z opinią też e, mile widziany i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie przegapić kolejnych filmów z Minecraft Underground i odcinków z innych serii. A tymczasem bajo.